Zaraza, za wysoko.
Chyba że cię podsadzę. Pamiętasz? To też była część próby. Wiedźmin jest samotnikiem.
Ale czasem i samotnik potrzebuje pomocy. Słowa Vesemira.
Gotowy? Uff, cholerny grubasie.
Raz, dwa, trzy. Też lekki nie jesteś. No, to idziemy.
Słowo daję, kręcisz się jak gówno w przeręblu. Chodźmy na górę i miejmy to już za sobą. Dobra? Gotowy? Uff, cholerny grubasie.